Kochana mamo, chciałbym podziękować Ci za życie, za to wszystko, co dla mnie zrobiłaś przez wszystkie lata. Dziękuję za beztroskie dzieciństwo. Kiedy o nim pomyślę, na mojej twarzy pojawia się uśmiech. To dzięki Tobie było ono wyjątkowe. Dziękuję Ci za opiekuńczość, za to, że zawsze martwiłaś się o mnie. Zawsze wybijałaś mi z głowy głupoty, a było ich niemało. Wiem, że niekiedy było ciężko, ale dziękuję za wszystkie lata, które poświęciłaś na moje wychowanie. Zawsze na Ciebie mogłem liczyć. Dziękuję, że stworzyłaś dom, zawsze pachnący ciastem, do którego wracam. Dziękuję za zapisanie mnie do Ochotniczej Straży Pożarnej, która stała się moją największą pasją i jest nią do teraz. Kochany tato, dziękuję Ci za wszystkie spędzone razem chwile, za pełne radości dzieciństwo. Dziękuję za wspólne zabawy, za poświęcony czas na gry na PlayStation i wspólne przegrane godziny. Dziękuję za każdy podarowany mi uśmiech i każdą radę. Dziękuję za cierpliwość i zrozumienie nawet wtedy, gdy nożyczkami podziurawiłem nowy stół. Dziękuję za wprowadzenie w świat majsterkowania, dzięki czemu teraz wiele umiem. Dziękuję Ci za wszystko.
Kochana mamo, dziękuję Ci za życie, które mi dałaś. Dziękuję Ci za wsparcie, czułość, dobre rady, za każdą wspólną chwilę i rozmowę. Za to, że pomimo mojego ciężkiego charakteru wychowałaś mnie na dobrą osobę. Mamo, dziękuję za wiele pięknych wspomnień, za wspaniałe dzieciństwo, ulubione zabawy. Dziękuję za zaangażowanie i wspieranie mnie w trudnych chwilach. Pragnę podziękować Ci za to, że zawsze dbałaś o ciepło domowego ogniska. Dziękuję za bezgraniczne wsparcie podczas studiów. Dziękuję, że zawsze we mnie wierzyłaś i nigdy nie zwątpiłaś. Jesteś najlepszą mamą na świecie. Kochany tato, dziękuję za wspaniałe dzieciństwo, bajki czytane na dobranoc i słodycze, które przynosiłeś z pracy. Jestem wdzięczna za porady, za wiarę w moje możliwości. Dziękuję za wszystkie wypady do lasu na grzyby. Jestem wdzięczna za naukę jazdy na rowerze i rolkach, a nawet wizytę w szpitalu o czwartej rano ze złamaną ręką. Dziękuję za każde wakacje nad morzem, za wszystkie zdjęcia z bajkowymi postaciami, za każdy zjazd na zjeżdżalni. Dziękuję za wsparcie i zrozumienie. Pomimo tego, że oboje mamy ciężkie charaktery, to jesteś najlepszym tatą na świecie.